Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam pokazać grę Full Mojo Rampage w wersji alpha, która znajduje się aktualnie we wczesnym dostępie na platformie Steam. Jest to gra studia Over The Top Games. Jej gatunek to roguelike, zręcznościowy dungeon crawler. Mamy tutaj dostępny w grze tryb single player, a też dodatkowo multiplayer, lecz w multiplayerze nie ma zbyt wiele osób, praktycznie nie ma żadnego serwera, możemy stworzyć go sami, ponieważ y, mało osób ma tą grę. Jest ona bardzo droga, siedemnaście euro, które twórcy każą sobie za nią zapłacić, to myślę bardzo dużo jak na taką grę. Mamy tutaj w trybie online opcję do ośmiu graczy, Deathmatch, Capture the Flag oraz King of the Mojo, co wydaje mi się, że jest równoznaczne z grą w trybie King of the Hill. Ja dzisiaj zacznę sobie tryb single player i tutaj zaczniemy sobie ten pierwszy quest. Z racji tego, że jest to roguelike, za każdym razem gra serwuje nam trochę inne doznania oczywiście. Ja mam trzeci poziom swojej laleczki voodoo, ponieważ w grze sterujemy sobie laleczką voodoo. Jest ona tutaj z takimi maskami. Aktualnie posiadam kilka z nich. Zaczynając od takiej, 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 takiej i na takiej kończąc. W sumie ta jest najlepsza, przypomina mi trochę, trochę Jasona z filmów Freddy kontra Jason, więc przy tej zostaję. Tutaj mam poziom swojej postaci, trzysta dwadzieścia życia, dziewiętnaście obrażeń, siedem punktów szybkości i cztery i siedem dziesiątych punktów, y, szybkości obrażeń. Tutaj mam szpilki, których jest aż tyle. Używam je do zwiększenia umiejętności mojej laleczki. Tutaj mam zwiększenie żywotności, zwiększenie ekstra o jeden punkt slotu inwentarza. Dodatkowo do tego mam szybkość poruszania się i tutaj mam szybkość ataku. Jeszcze tutaj parę innych, ale ja wybieram sobie szybkość ataku i zwiększenie życia, aby w tej opcji sobie grać. Tutaj mam takich jakby bogów, coś takiego to jest Loa, ojciec Loa, czyli wybieram sobie po prostu skille, z jakimi chciałbym atakować swoich przeciwników. Aktualnie mam wybrany Teal of Eruslie. Tutaj jest tak, że gdy strzelam sobie do przeciwników, powstają takie łzy, które zadają im obrażenia i mam też Anger, który daje mi takiego boosta i moja postać jest o wiele szybsza. Zacznijmy sobie tutaj.
Jakiś poziom i przechodzimy sobie do cmentarza. Jak wspomniałem, za każdym razem jest to zupełnie inne, dlatego też w niektórych wypadkach jesteśmy na, sam, na samym początku na cmentarzu, innym razem w podziemiach, no i tak prezentuje się gra. Mamy tutaj takie małe korytarzyki i musimy sobie pokonywać je przy pomocy tej różdżki tutaj z lewej strony, takiej zielonej, rozwalać przeciwników i jak najszybciej dostać się do wskazanego celu. Aktualnie ja mam rozwalić dwa takie e, portale, z których wyłaniają się wrogowie, z tym, że za każdym razem, gdy niestety umrę, to jest tak, że rozgrywka zaczyna się od nowa. Być może przez to, że jest to taka faza alfa, mam nadzieję, że jakoś to zostanie usprawnione później, ponieważ tak jak widzieliście na mapie było sporo tych poziomów, tej części tego pierwszego rozdziału, a za każdym razem, gdy niestety zginę, to jest tak, że muszę sobie zaczynać tą rozgrywkę od nowa. Zapytam, mam nadzieję, twórców na forum, dlaczego tak się dzieje. Myślę, że ta zagadka zostanie rozwiązana bardzo szybko. W tym czasie zabiłem już sobie trochę wrogów. Za każdego wroga dostaję tutaj poziom punktów doświadczenia. Jak widzieliście, miałem już trzeci poziom. Pograłem sobie jakieś czterdzieści pięć minut, żeby zobaczyć, jak tutaj się gra i z czym to się je. Myślę sobie, że gdy do gry dojdzie ten tryb multiplayer i jeżeli społeczność będzie dość bogata, to gra nie powinna się szybko znudzić. Nawet jeżeli będziemy mieli kilku znajomych i będziemy chcieli rozegrać z nimi tą całą kampanię, to myślę, że nie będzie to jakieś bardzo nudne i w miarę dobrze będziemy się bawić. Gra jest kolorowa, jest tutaj masa rzeczy do zbierania. Myślę, że spokojnie sam jakbym grał solo, to też bym się bardzo dobrze bawił. Oczywiście w tym multi, no w wielu grach nie gram w multi, ale myślę, że tutaj, jeżeli tylko będzie trochę graczy, no to trochę się chciałbym tym pobawić. Do gry oczywiście mam nadzieję, że również dojdą osiągnięcia, przecież bogactwo Steama i główne założenie to tutaj zdobywać osiągnięcia, bo bardzo wielu z nas je lubi. Ja tutaj się trochę zagadałem i spadły mi punkty życia. I tutaj mamy w pewnych miejscach takich większych wrogów, którzy zadają duże, duże obrażenie naprawdę. Te zielone kulki, jak widzicie, dodają mi zdrowia. No i ja rozwalam te takie portale, aby zdobyć sobie medale, które dodają mi różne opcje do odblokowywania. Odblokować mogę sobie dodatkowe ataki, te czary, no i mogę sobie odblokowywać te szpilki, które dodają mi te pasywne bonusy.
Rozwalę jeszcze tych kilku przeciwników tutaj. Co tu mam do zebrania? Mm, o, kolejna różdżka, ta akurat razi prądem moich wrogów. I poszukać muszę ten drugi portal, portal, żeby go zniszczyć. Gdzie on może się znajdować? Strzałka teraz aktualnie mi nic nie wskazuje, więc być może to będzie tam... O, tutaj jest ten portal. Bardzo dziwne, że myślałem, że jest z innej strony, ale ta strzałka tutaj taka żółta powinna się pojawić, nic mi nie wskazywała. No, być może nie zawsze to działa. Niestety to jest alfa, ciągle będę to przypominać i naprawdę, mimo tego, że może wydaje się, że gra jest dopracowana, pewnie znajdę tutaj wiele, wiele błędów. Sam osobiście nie grałem zbyt wiele w gry podobne do tych. Bunch of the Heroes naprawdę bardzo mnie nużyło, nawet w koopie, ale tutaj za sprawą choćby grafiki i tego, jak w zasadzie się gra, może dużo więcej czasu spędzę. Gra oprócz swojej ceny myślę, że przyciągnie bardzo wielu entuzjastów po prostu, aby miło spędzić czas i zrelaksować się. Nie jest to jakaś niesamowicie wymagająca pozycja oczywiście. Możemy się swobodnie bawić, kilka map i wrócić sobie do jakichś innych hardkorowych gier. Ja sobie w tym momencie zakończyłem ten poziom i przejdziemy do drugiego. Tylko muszę dostać się do wyjścia. Jak widzicie, mam tutaj jakieś nożyczki. Mogę je użyć, ale niestety teraz już tu nie będzie żadnych wrogów. Po prostu sobie wyjdę i to jest koniec tej pierwszej mapy. Odliczanie i lecimy do następnego etapu. Niestety jest tak, że pomiędzy etapami nie mogę sobie zakupić dodatkowego uzbrojenia. Mogę tutaj y, przejść sobie do dwóch rzeczy. Tutaj jest Shrine Room, a tutaj mamy Dungeons. Przejdziemy sobie do podziemi zatem, ponieważ tu jest, ponieważ tu jest bardzo, bardzo fajnie. I są takie jeszcze większe korytarze. I łatwo się zgubić, ale zobaczycie, na czym to polega ta różnorodność tej gry. Niestety bardzo, bardzo tutaj ucierpiałem na zdrowiu i muszę sobie wziąć tą miksturę leczenia. Jak widzicie, może trochę będzie to przypominać w tym momencie The Binding of Isaac. Być może twórcy zamierzyli, żeby to skojarzenie się nam tutaj włączyło. Myślę, że to będzie dobre porównanie.
W zasadzie za każdym razem, gdy gram w tą grę, widzę zupełnie inne lokacje. Być może później dojdą do tego lepsi przeciwnicy, ich różnorodność się zwiększy. Aktualnie nie jest zbyt wielu ich, ale przecież to jest dopiero pierwszy rozdział. Za każdym razem, gdy wchodzę sobie do takiej części, to drzwi tutaj automatycznie się blokują i ja muszę zniszczyć wszystkich przeciwników w danym otoczeniu, aby przejść sobie dalej. Tutaj mam coś do zebrania. Kolejny bicz masochisty. No i gdzie tutaj są jeszcze wrogowie? U góry mamy po prawej stronie oczywiście mapę, która wskazuje nam drogę, ale za każdym razem, gdy jest to losowe, no to ciężko nam się naprawdę połapać, gdzie mamy iść. Tutaj mam teraz taki trójząb, który ma potrójny strzał, takie trzy kuleczki naraz wypadają z niego fioletowe i powiem wam, że to jest chyba moja ulubiona broń, ponieważ ona najszybciej zabija tutaj wrogów, kilku naraz. O, tutaj mam bardzo ciekawy, zróżnicowany poziom. Tutaj mam armaty, które wystrzeliwują te kule, które mnie rozwalają. Jakby to... O, przejdziemy sobie po prostu. Aha, tutaj zostaje odrzucony. Dlaczego tam nie mogłem tego przejść? Hmm, tutaj mam kolce. Będę musiał sobie szybciutko po nich przeskoczyć. O, genialnie. Czy tam coś było do zebrania? Pewnie nie, dlatego też będę kontynuować swoją podróż. Znowu tutaj się zamyka. No i mam kilku wrogów, których muszę pokonać. Gdzie się tutaj muszę udać? Na prawą stronę. I myślę sobie, gdzie tutaj gra mnie pokieruje. Na dół jeszcze. O, co tutaj się dzieje? Ojejku, tutaj jakieś bardzo duże ilości wrogów, którzy na mnie chcieli wybuchnąć. Tutaj muszę trochę porozwalać. Idziemy coraz niżej. Mam dwie drogi, wybiorę sobie drogę w prawo. I znowu drzwi się zamykają. O niestety, zostałem zabity tym razem. Mam nadzieję, że będę mógł sobie tutaj kontynuować. Jeżeli nie, to... O, niestety nie mogę, dlatego też pokażę wam, co w tym momencie odblokowało mi się. Mam tutaj dwa dodatkowe medale. Co by tu za nie kupić? Niestety nie mogę odblokować kolejnej maski, ale mogę za to odblokować sobie tutaj te szpilki i dodatkowo dorzucić sobie, mm, którą by tu dodać?
W sumie najlepiej będzie dodać sobie tutaj do życia, no i na tym poprzestać. Przejdę sobie znowu do rozgrywki i tutaj mam znowu cmentarz. Spróbujmy sobie jeszcze raz. Zobaczymy, jak tym razem gra się ułoży. Jak widzicie, na cmentarzu mam teraz porę dnia, to znaczy jest, nie ma ciemności, nie ma nocy. No i wszystko jest takie bardziej przejrzyste. Oczywiście tak samo jak wcześniej muszę sobie pokonać wrogów, muszę dojść do portali, żeby je zniszczyć i mam nadzieję, że szybko tutaj do tego dojdę. Te fioletowe kuleczki zbieramy na doświadczenie. Moja postać przecież musi awansować. I tutaj się bardzo, bardzo dużo wrogów nazbierało. Lecimy sobie w lewo. O, będę unikać ich po prostu, bo w sumie bardzo, bardzo duże ilości ich są. Mam nadzieję, że teraz nie zginę. Trochę sobie przyspieszę ruch mojej postaci, by przejść w bezpieczne miejsce. Cieszę się na taką ilość wrogów, ponieważ dostanę duże ilości doświadczenia i o wiele szybciej będę mógł później pokonywać poziomy. Genialnie, genialnie, ten medal jest dla mnie i lecimy dalej. Pięknie, pięknie, naprawdę jestem bardzo zadowolony. Ogromne ilości wrogów. Ja mam bardzo mało życia teraz. Mam nadzieję, że jeszcze chwilę przeżyję choćby do końca tego poziomu. Co tutaj dla mnie leży? Jakieś buteleczki. Ta zwiększa mi charyzmę, a ta dodaje mi regenerację mojo. Tam mam wyjście, więc jeszcze muszę sobie rozwalić ten drugi portal. Gdzie on się kryje? Tutaj mam trójząb. Świetnie, naprawdę idealnie się złożyło. Gdzieś tutaj, o, tutaj mam jeszcze jedną rzecz. Zwiększenie inwentarza. Genialnie, naprawdę. I mam nadzieję, że tutaj nie zginę od tego minibossa. Mam małe ilości życia, ale, ale udało się, świetnie. Dodatkowe punkty życia i rozwalamy sobie tutaj ten portal. Genialnie, naprawdę świetnie. I pora wyjść do drzwi kończących dany poziom.
Trochę do góry. I pięknie. Aha, jeszcze muszę rozwalić tych wrogów, którzy tutaj są. No niestety, zdążyłem zginąć. Trudno się mówi. To, moi drodzy, było Full Mojo Rampage. Mam nadzieję, że gra wam się spodobała. Mnie myślę, że zadowoli, gdy już wyjdzie pełna wersja. Bardzo mi się podoba jak na wersję alfa w tym momencie. Polecam wam ją serdecznie. Oczywiście będziecie musieli poczekać na promocję, ponieważ te siedemnaście euro to niesamowicie duża cena zaporowa, ale myślę, że będzie warto. Albo ewentualnie ze znajomymi kupić jakiś czteropak tej gry. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!